Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak wymieniam płyn hamulcowy w Hondzie C B R F cztery i Sport. W pierwszej kolejności odkręcamy pokrywę zbiorniczka płynu hamulcowego przedniego układu. Wykorzystujemy do tego dobrze dopasowany wkrętak. Lekko go nabijamy w takim celu, aby nam się nie omknął przy odkręcaniu, gdyż możemy łatwo uszkodzić gwint śruby, ponieważ jest ona wykonana z aluminium. Przy wymianie płynu hamulcowego unikajmy rozlewania płynu na części metalowe, plastikowe, jak i gumowe, gdyż źle one oddziaływują z płynem hamulcowym. Za każdym razem, gdy wymieniamy płyn hamulcowy, yy, zabezpieczmy sobie szmatką okoliczne elementy. Przed zdjęciem pokrywy zbiorniczka hamulcowego obracamy kierownicę, a zbiornik znajdzie się równolegle do ziemi, tak aby płyn nam się nie wylał. Zdejmujemy pokrywę, a następnie membranę. W tym momencie przyda nam się strzykawka. Odsysamy stary, zużyty płyn hamulcowy wraz ze wszelkimi zanieczyszczeniami. Następnie czyścimy zbiorniczek wyrównawczy z osadu, jaki jeszcze pozostał. Możemy do tego użyć jakiegoś odtłuszczacza. Zbiornik płynu hamulcowego mamy już wyczyszczony. Zalewamy świeżego płynu hamulcowego.
Płynu hamulcowego zalewamy na maksa, gdyż zaraz będziemy wypełniać cały układ hamulcowy i ten płyn będzie i tak ubywał. Przepompowywanie zaczynamy od najdalszego układu, od zbiorniczka, czyli w tym przypadku będzie to lewy zacisk hamulcowy. W tym momencie przyda nam się przezroczysty wąż oraz klucz ósemka, jak i też pojemnik, do którego będziemy spuszczać stary płyn hamulcowy, który jest w przewodach układu hamulcowego. Dobrze, gdyby ten pojemnik był już wypełniony cieczą, a dlatego, żeby nie zaciągać powietrza do układu hamulcowego. W pierwszej kolejności zdejmujemy zabezpieczenie gumowe z odpowietrznika, następnie nakładamy klucz ósemkę, a następnie wąż przezroczysty. Jedna końcówka na odpowietrzniku, druga w zbiorniczku. Dobrze by było, gdyby zbiorniczek, jak i wąż były mniej więcej na poziomie zacisku hamulcowego. Też zapobiegnie to zaciąganiu powietrza do układu hamulcowego. Procedura wypełniania przewodów hamulcowych świeżym płynem polega na naciśnięciu kilkukrotnym dźwigni hamulca, aż zrobi się twarda. W tym momencie odkręcamy około pół obrotu zawór odpowietrzający, z którego wydostaje się zużyty płyn. Gdy już płyn się nie wydostaje, zakręcamy zawór odpowietrzający i znowu pompujemy dźwignię hamulca, a zrobi się twarda, i powtarzamy czynność z odkręcaniem odpowietrznika. Tą czynność powtarzamy kilka razy do momentu wypełnienia się całego układu świeżym płynem hamulcowym. Gdy regularnie wymieniamy płyn hamulcowy według serwisówki, może nam być ciężko rozróżnić stary od świeżego, dlatego przepompowujemy około stu mililitrów płynu hamulcowego. Ważną czynnością jest stałe kontrolowanie poziomu oleju w zbiorniczku hamulcowym, tak aby nie dopuścić do pompowania powietrza do układu. Gdy dostaje nam się powietrze do układu, będziemy musieli powtórzyć tą czynność, aby pozbyć się pęcherzyków powietrza z układu. Gdy w układzie mamy już świeży płyn, zdejmujemy nasze narzędzia, oczyszczamy zacisk hamulcowy i dokręcamy zawór odpowietrzający odpowiednim momentem sześciu niutonometrów.
Następnie nakładamy gumową osłonę zaworku i lewy zacisk mamy zrobiony. Ta sama czynność tyczy się prawego zacisku. Zdejmujemy gumową osłonę, nakładamy klucz ósemkę, następnie przezroczysty przewód. Jedna końcówka na zawór odpowietrzający, druga końcówka do zbiorniczka wypełnionego najlepiej jakąś cieczą. Też z tej strony dbamy o to, żeby nie zabrudzić zacisku płynem hamulcowym oraz żeby pojemnik, do którego będzie spuszczana ciecz, była mniej więcej na poziomie zacisku. Luzujemy zawór odpowietrzający i przechodzimy do czynności przepompowywania płynu hamulcowego. Naciskamy kilka razy dźwignię hamulca, aż zrobi się twarda. Następnie trzymamy dźwignię, jednocześnie luzując zawór odpowietrzający. Zakręcamy zawór odpowietrzający i znowu pompujemy dźwignię hamulca do momentu, gdy zrobi się twarda, i powtórka z zaworem odpowietrzającym. Tą czynność powtarzamy do momentu pozbycia się starego płynu z układu. Pamiętamy o stałym kontrolowaniu poziomu płynu w zbiorniczku. Układ mamy wypełniony świeżym płynem. Zlewamy resztki z węża przezroczystego, zdejmujemy go, oczyszczamy zacisk i dokręcamy zawór odpowietrzający z odpowiednim momentem sześciu niutonometrów.
Nie zapominamy o gumowej osłonce na zawór odpowietrzający i prawy zacisk mamy zrobiony. Następnie wlewamy maksymalną ilość płynu, tak aby po włożeniu membrany nie wylewał on się ze zbiorniczka wyrównawczego. Membrana włożona, następnie nakładamy pokrywę zbiorniczka, przykręcamy ją, oczywiście ostrożnie, nie potrzeba tutaj dużej siły. Obudowa, jak i śruby są aluminiowe, także uważamy, aby nie poprzeciągać gwintów. Serwisówka przewiduje tutaj dwa niutonometry. Oczyszczamy okoliczne miejsca z płynu hamulcowego i przedni układ hamulcowy mamy gotowy. Wymiana płynu hamulcowego w tylnym układzie polega na takiej samej zasadzie co w przednim układzie hamulcowym. Odkręcamy sobie zbiorniczek płynu hamulcowego w celu łatwiejszego dostępu do wyssania zużytego płynu hamulcowego oraz do nalania świeżego płynu hamulcowego.
Tylny zbiorniczek jest odkręcany, także dużo łatwiej się do niego dostać. Występuje w nim także membrana. Wysysamy zużyty płyn i oczyszczamy zbiorniczek płynu hamulcowego. Po oczyszczeniu zalewamy zbiorniczek świeżym płynem hamulcowym. Zabezpieczamy sobie okoliczne elementy, gdyby ewentualnie wydostał się nam gdzieś płyn. Odbezpieczamy zawór odpowietrzający. Nakładamy klucz ósemkę, następnie przezroczysty wąż. Tu również dbamy o to, aby wąż był w zbiorniczku, do którego będzie spuszczany, już zanurzony w cieczy oraz był na mniej więcej poziomie zacisku. Pompujemy dźwignię hamulca kilka razy. Odkręcamy zawór odpowietrzający. W tym momencie wydostaje nam się płyn. Zakręcamy zawór, gdy już się nie wydostaje, i znowu pompujemy pedał hamulca.
Nie zapominamy o kontrolowaniu poziomu płynu w zbiorniczku. Układ wypełniony świeżym płynem. Przystępujemy do demontażu węża, jak i klucza. Czyścimy okoliczne powierzchnie, używając do tego odtłuszczacza. Od-, dokręcamy tylny zawór odpowietrzający z siłą sześciu niutonometrów. Następnie zabezpieczamy zawór gumowym zabezpieczeniem. Dolewamy odpowiednią ilość płynu, tak aby wkładając membranę nie wylewało nam się ze zbiorniczka. Zakręcamy zbiorniczek wyrównawczy i przykręcamy go do ramy.
Zbiorniczek ma być dokręcony z siłą dwunastu niutonometrów. Tylny układ hamulcowy gotowy. Po wymianie płynu hamulcowego w naszym motocyklu przy pierwszej jeździe sprawdzamy, czy nasz system działa poprawnie. Oczywiście to robimy przy mniejszych prędkościach. Jeżeli ten materiał się komuś przydał, to łapa w górę, a na obecną chwilę trzymajcie się, cześć.